O, nareszcie znalazłem wyjście. Trochę tu ciemno, ale mam nadzieję, że znajdę Hierarda gdzieś w pobliżu. Co to jest to świecące coś? I jak to szkło wytrzymuje taką temperaturę? Mam nadzieję, że Hierard będzie wiedział coś na ten temat, ale wpierw go znajdę. Tu nie ma nic ciekawego, muszę iść przed siebie. Nurtuje mnie tylko pewne pytanie, czemu tu wszystko jest takie zniszczone? Cholera, co to za dźwięki? A, Hierard, to ty. Jak się cieszę, że się w końcu znaleźliśmy, a już się bałem, że to jakiś potwór.
Też się cieszę, że cię widzę. Bałem się, że coś się tobie stało. Tam jest to miejsce, o którym ci opowiadałem. Chodźmy się tam rozejrzeć.
Chyba masz rację, skoro to jest jedyna droga.
Tam znajduje się też ta sala balowa, o której ci opowiadałem i jeśli dobrze pamiętam, były też tam pokoje gościnne.
Myślisz, że znajdziemy tam jeszcze kogoś żywego?
Nie wiem, ale warto spróbować. W sumie co innego mamy do wyboru. Ty idź dalej i się trochę rozejrzyj, a ja postaram się odblokować te zaryglowane drzwi. No, dobrze, udało mi się odreglować te drzwi. Chodźmy do środka.
Nie wiedziałem, że umiesz otwierać zamki.
No, na szczęście miałem przy sobie jakiś wytrych.
To chyba jest ta sala balowa, o której mi wcześniej mówiłeś.
Chodźmy do końca tego korytarza. Jeśli dobrze pamiętam, to tam było zejście na dół. Może ktoś tam będzie.
Co jesteś taki przestraszony? Wyglądasz, jakbyś ducha zobaczył.
Jezus, słyszałeś to?
A co w ogóle miałem słyszeć? Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że te schody są już zamknięte.
W tym zamku chyba coś straszy, ale nieważne, najwyżej coś mi się przewidziało. O co chodzi z tymi schodami?
Wcześniej jak tu byłem, wejście na schody było otwarte, a stamtąd dobiegały krzyki.
To jaki masz teraz plan? Gdzie idziemy?
Sprawdzimy jeszcze pokoje gościnne.
No to prowadź.
Ty przeszukaj ten pokój, a ja sprawdzę szafę.
W tym pokoju nie ma nic ciekawego. Jak zawsze pustka.
Ja też nic nie znalazłem, może będzie coś w następnym.
Nie, w tym pomieszczeniu jest za ciemno. Nie ma mowy, żebym tam wchodził. O, i tu jest kolejne pomieszczenie i jakaś skrzynia. Weź ją sprawdź. I co, jest tu coś?
Nie, tylko jakieś zakurzone księgi, nie przydadzą się nam. Tu nie wejdziemy, to pomieszczenie jest zawalone. No cóż, wątpię, żebyśmy coś tu znaleźli, ale zawsze warto spróbować. Tu jest jakaś płytka, może na niej stanę.
O, słyszałeś? Coś się otworzyło.
Chodźmy zobaczyć, co to.
O, widzisz? Za tą kratą jest jakiś korytarz, lecz niestety jest ona przymocowana do jakiejś skały.
Te półki z książkami wydają się być lekko poluzowane.
Idź stań jeszcze raz na tej płytce. Tak myślałem, że to będzie jakiś sekret.
Co to za dziwny mechanizm? Może są one powiązane jakoś z tymi schodami. Przełączę wszystkie. Ekran jakiś, dźwignia. Przełączę. Cholera, co ja zrobiłem? Uwolniłem wszystkie te stwory na wolność. Przełączę szybko jeszcze tą dźwignię z powrotem, może coś zdziałam. Kurwa mać, co się dzieje?